Cześć kochani, witam wszystkich bardzo serdecznie. Jeżeli jesteś nową osobą na moim kanale, zapraszam Cię serdecznie do linków pod tym filmem. Tam jest również link do Bitcoin, Twój kurs tradingu. Jest to bezpłatny kurs, gdzie nauczysz się od podstaw i zrozumiesz, jak działają rynki i też o czym trzeba pamiętać, żeby właśnie ograniczyć ryzyko i też zwiększyć swoją skuteczność. Również przypominam o tym, że od 14 do 17 czerwca, czyli od najbliższego poniedziałku, będą bardzo ważne live'y. Będzie to cykl od zera do tradera. W tych czterech live'ach zaczynają się one oczywiście w poniedziałek o 20, 14 czerwca. Będą to live'y 4, w których powiem od A do Z o rzeczach kluczowych, jeżeli chodzi o handel, również o tym, czy Bitcoin ma szansę przykładowo osiągnąć 100 tysięcy dolarów do końca tego roku i możesz też sprawdzić kolejne punkty, które omówię w linku pod tym filmem. Zostaw swoje imię, adres e-mail i zapisz się na to spotkanie. Dlaczego warto? Niech analizy to zweryfikują. Jak wiecie, tutaj zawsze wszystko udostępniam przed ruchem. Tutaj też na grupie na Facebooku, do której link też jest w opisie. Ostatnio, jak w analizie sprzed 2 dni, mówiliśmy o tym, że cena Ethereum będzie na początku rosła. Tak też tutaj na ten ruch wzrostowy pokazałem, udostępniłem screena ze swoimi otwartymi pozycjami i później też udostępniłem screena w kolejnych komentarzach z zamkniętymi pozycjami tutaj przy tym poziomie i też z zyskiem z kilku godzin w okolicach 1500 zł. To bo jak najbardziej ruch na 70 dolarów wystarczy, aby zarobić kilka tysięcy nawet, co też tutaj pokazuję Wam oczywiście na żywo. Kiedyś był podgląd przez parę miesięcy na Forex Factory. Teraz też widzicie tak czy siak wszystko na żywo, więc jak najbardziej warto to obserwować, tylko pamiętajcie też o zasadach, a o wszystkim będę mówił oczywiście w najbliższych live'ach. Pamiętajcie, że nie są to rekomendacje inwestycyjne. Cieszę się, że korzystaliście, a na ten moment samo Ethereum, Bitcoin, Binance Coin oraz Cardano, bo Cardano też prosiliście. Ethereum. Ethereum jest znów w strefie, w której było 2 dni temu. W takim razie, jeżeli chodzi o samo ETH, cały czas ostatnia analiza jest aktualna, ponieważ cena wzrosła, można było zaksięgować zysk, też pokazywałem oczywiście na żywo na grupie. Zaksięgowany zysk, też o tym pisałem. Cena wróciła i znów jesteśmy tutaj w podobnej strefie od 2100 do 2400. Oczywiście pamiętajcie, że nie są to rekomendacje inwestycyjne, zarządzajcie bezpiecznie swoim ryzykiem, nawet gdy widzicie dużą skuteczność. BTC, czyli Bitcoin, z ostatnich analiz po wzroście znów wrócił do strefy, tak więc cały czas aktualna jest tutaj ten scenariusz, nic dodać, nic ująć. Binance Coin również jest tutaj w strefie, więc po co cokolwiek zmieniać, skoro na tych trzech rynkach teraz oczekujemy ruchu od tych stref, z czego na Ethereum już widzieliśmy tutaj ten kawałek, mały ruch na 70 dolarów, ale zysk był 1000, w sumie prawie 500 zł, co też oczywiście Przed tym pokazywałem swoje pozycje w grupie, też potem pokazywałem ich wynik, no co też wiem, że kopiowaliście. Nawet znalazł się ktoś w komentarzach, kto pisał, że analiza wsteczna i mówię, hej, chwilka, 2 dni temu mówiłem o spadkach, cena spadła, teraz mówię o wzrostach, no i po kilku godzinach cena wzrosła. Wszystko na żywo, tak, której też nie pozwolę, żeby ktoś mi wchodził właśnie i mówił, że jest inaczej niż mówią o tym fakty, bo fakty są najważniejsze, opinie sobie zostawmy dla siebie, bo tylko fakt się liczy, on nas może gdzieś zaprowadzić. <clears throat> Na samym Cardano, bo również o ten rynek pytaliście ostatnio, tutaj nie ma jakiejś wielkiej precyzji, stąd też nie jestem zadowolony z tej analizy, lecz pokazuję wam tutaj to, co się w tym momencie dzieje, ponieważ o to pytaliście. Na ten moment Cardano jest tutaj w ważnych strefach wolumenowych. Jest to strefa bardzo obszerna, od 1.5 do aż 0.9. Więc to jest bardzo duża strefa prowzrostowa i cały tutaj ten scenariusz ruchu w tych obszarach nie jest mi znany, dlatego że jest to strefa, więc w strefach nie ma co wróżyć, zastanawiać się, co cena zrobi, tylko zrobić następującą rzecz. Poczekać na to, aż cena albo zbliży się tutaj do maksymalnych zasięgów tych stref, wtedy małymi pozycjami wchodzić w rynek, bądź też poczekać na wybicie tendencji, która jest kątem cenowym, który pokazuje nam aktualny trend. W tym momencie lokalnie jest to trend spadkowy, globalnie trend wzrostowy. Po wybiciu tendencji będzie to sygnał na dalszy ruch wzrostowy, tak? Binance już miał sygnał, był wzrost o 30%, tutaj Bitcoin kilka procent, Ethereum kilkanaście, chyba 15 bądź 16. Wczoraj krótki ruch, ale po to też jest dźwignia i policzony stop loss oczywiście najważniejsze, aby to wszystko wykorzystywać, więc w tym momencie tak to właśnie wygląda. Krótka aktualizacja, bo chcę, żebyście wiedzieli, że czuwam, prowadzę te analizy, sam z nich naturalnie też korzystam, co też widzicie, dlatego też warto być oczywiście na grupie, no bo wtedy widzicie troszeczkę więcej niż na YouTubie i tak dalej. Kochani, bardzo ważne live'y, 4 konkretne transmisje, bądźcie, będzie konkretnie, na pewno nie pożałujecie, bo jak widzicie, jakość, którą dostarczam, jak najbardziej staram się dbać o to, aby była jak najwyższa i również tutaj tworzę coś, żebyś też mógł, mogła z tego na maksa korzystać. Tylko pamiętajcie, zasady są najważniejsze, o nich też mówię w bezpłatnym kursie. Do spotkania online i do kursu jest link pod tym filmem. Za dziś Wam serdecznie dziękuję. Również cieszę się, że wspólnie prowadzimy dialog, rozmawiamy o różnych rynkach. Tutaj właśnie Cardano było jedną z Waszych propozycji, tylko że tutaj spójrzcie w tym momencie, że czekamy na Cardano na aktywację. Tak, Ethereum, bardzo ciekawe miejsce, o którym mówiliśmy wczoraj, więc wszystko jak najbardziej jest aktualne. Pamiętaj o tym, że takie sytuacje jak teraz są i będą, gdzie po prostu te ruchy są mniejsze, ale to wcale nie oznacza mniejszych możliwych zysków. Do usłyszenia, miłego wieczoru i udanego weekendu, ale też słyszymy się już jutro, czyli w piątek, więc wtedy o tym przypomnę. Cześć!